Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich subskrybentów, którzy śledzą mój kanał oraz oczywiście nowych widzów. Trochę mnie nie było. Ostatnia prezentacja w maju, teraz mamy sierpień. Wynikała ta przerwa z, nie z urlopu, bądź co bądź. Nie myślcie sobie, ja nie mam urlopów. Wynikała z, z tego, że trochę maj i kwiecień był kiepski w handlu. Czerwiec, lipiec wróciło do normy, więc mogłem pojechać znowu po kolejne samochody. No i w lipcu wyjazd. Powiem szczerze, że ciężko było tym razem znaleźć coś sensownego. Bardzo dużo musiałem aut przerzucić, ale finalnie zakupy uważam za mega udane. No i to pierwsza propozycja, która w lipcu przyjechała. Wybiegając trochę, wyprzedzając trochę fakty, wybiegając trochę w przód, mogę Wam powiedzieć, że będą dwa takie samochody. To jest pierwszy z nich. Drugi jest aktualnie w przygotowaniu, jutro chyba pójdzie na myjnię. Renault Scenic, więc mamy tutaj Renault Scenic, rocznik dwa tysiące dziesiąty, silnik benzynowy jeden i sześć, najzwyklejszy, najprostszy, bezawaryjny silnik, idealnie nadający się do gazu, kolor czarny, tak jak widać. Auto przyjechało na kołach, bez użycia lawety, zakupione między, na trasie między Frankfurtem a Köln, w małej miejscowości. Lubię kupować tak samochody, bo Wam powiem, że kiedy przyjechałem, to piękny widok, auto stało w garażu, garaż otwarty, Niemiec sympatyczny, przyjemny, kulturalny. I, i, i powiem Wam szczerze, zupełnie szczerze, po dziesięciu minutach oględzin tego auta w garażu, jazda próbna tak naprawdę była już tylko formalnością. No musiałem, oczywiście muszę zrobić, dokonać, wykonać jazdę próbną, ale, ale wiedziałem, czego mogę się spodziewać i jazda próbna tylko potwierdziła jakby stan tego auta, a uważam, uważam ten stan za, no trudno mi tu szukać określeń, ale powiem, powiem, że tak, auto w stanie dziewiczym, no tak bym, tak bym to określił. I mówcie co chcecie, oczywiście jak przyjedziecie tutaj, no to będziecie sobie sami oceniać, ale spróbuję Wam na tym filmie mniej więcej to pokazać. Na początek, na początek powiemy o powłoce lakierniczej. Jak na dziewięcioletnie auto to tak naprawdę no gdzieś te ryski drobne są, wiadomo, ale no trzeba się mocno przyczepić, żeby to był jakiś tam problem, bo tych rysek jest naprawdę niewiele. Bardzo ładnie utrzymana jest ta powłoka lakiernicza. W zasadzie można powiedzieć, że tutaj tylko na, na tych felgach mamy troszeczkę na tej jednej feldze obtarcie gdzieś od krawężnika i na tej feldze Mamy tutaj takie obtarcie. Z tamtej strony felgi są w bardzo ładnym stanie, nie noszą żadnych praktycznie śladów użytkowania. Pokazuję tutaj tak, żebyście sobie wszystko obejrzeli. Natomiast powłoka lakiernicza, tak jak mówię, oprócz drobnych jakichś tam, no bo wiadomo, dziewięcioletnim aucie nie może być tak, żeby wszystko było w stanie idealnym, ale oprócz takich drobnych, niezauważalnych mankamentów jest bardzo ładnie utrzymana. Jakie są atuty tego auta? No myślę, że tak jak na wstępie powiedziałem, egzemplarz moim zdaniem dla takiego dość wymagającego klienta. Dlaczego? No po pierwsze, całe auto w oryginalnym lakierze, żaden element nie był tutaj malowany. Oprócz oczywiście lakieru fabrycznego, oprócz malowania w fabryce, żaden element nie był malowany powtórnie. Auto na pewno bezwypadkowe, na pewno bezkolizyjne. Wszystkie szyby w tym samochodzie również są oryginalne, łącznie z przednią. Także jeśli komuś zależy na, na takim stanie auta, właśnie na, na, na tych rzeczach, to oczywiście to tutaj akurat się nie zawiedzie. Wszystkie szyby oryginalne i całe auto w oryginalnym lakierze. <clears throat> Kolejny atut i myślę, że to i myślę, że to jest bardzo ważny również atut, to przebieg tego samochodu. Przebieg, który jest naprawdę bardzo niski. dziewięćdziesiąt trzy osiemset chyba było, jak brałem go z Niemiec, teraz ma dziewięćdziesiąt cztery osiemset, więc prawie dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Bardzo ładny przebieg, na pewno, na pewno pojeździ to auto bezawaryjnie przez wiele tysięcy kilometrów. Pakiet startowy tutaj już jest jakby wykonany, ale o tym powiem później. Zajrzyjmy sobie do środka. Otworzymy najpierw może bagażnik. Tak wygląda bagażnik, duży. Jest to w ogóle fajna propozycja dla, dla rodziny, którzy, dla, no jest to rodzinne auto z możliwością prze-, przewożenia różnych większych rzeczy w bagażniku. Zajrzyjmy sobie do środka, ale pootwieram jeszcze może tamte drzwi, bo szyby są trochę przyciemnione, ale bardzo niewiele, wam powiem szczerze. Nie jest jakaś bardzo ciemna szyba, ale zajrzymy do środka i sami sobie ocenicie stan wnętrza tego samochodu. Tylne fotele. Bagażnik już pokazywaliśmy. Proszę bardzo, tył i zaraz pokażemy, jak wygląda przód auta, przednie fotele. O, fotel kierowcy, fotel pasażera.
Sami ocencie stan tego auta. Ja wiem, że na filmie nigdy nie jest tak samo jak w rzeczywistości, no ale, ale może coś, yy, zawsze, zawsze coś sobie zobaczycie lepiej niż na samych zdjęciach. Gałka zmiany biegów, sześciobiegowa skrzynia, ponieważ silnik ma sto dziesięć koni. Yy, klima, tutaj zaraz powiem o wyposażeniu, ale zobaczcie, o panel radia, jak wygląda panel klimatyzacji, yy, kierownica. No, więc teraz może troszeczkę o wyposażeniu. Wszystkie szyby są elektryczne. Zaraz wsiądę do tego samochodu, pokażę jeszcze Wam tu z tyłu czujniki parkowania. Tak jak widać, o proszę bardzo. Mało tego, czujniki parkowania są wyświetlane na ekranie w tym samochodzie. Mamy również podgrzewane fotele przednie, czyli, czyli wyposażenie naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jedynie klima jest manualna. Fajnie by było, gdyby była dwustrefowa, no niestety tutaj nie jest. Mamy klimę manualną, ale powiem Wam szczerze, że ciężko jest dostać Scenika z klimatronikiem dwustrefowym. Tutaj mamy komputer pokładowy, zobaczcie sobie przebieg właśnie. Tak, zmieniam teraz zużyte paliwo. No wiele tutaj, prawda, że wszystko w języku polskim. Średnie zużycie, aktualne zużycie, zasięg i tak dalej, i tak dalej. Tempomat, możemy tutaj mamy tempomat lub ogranicznik, jeżeli włączymy, no trzeba by było włożyć kartę przede wszystkim. Włożymy sobie kartę, o, o, i teraz mamy właśnie, tak mamy ogranicznik prędkości, tak mamy tempomat do wyboru. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz myślę, że czas na to, aby zaprezentować, jak pracuje silnik, otworzyć komorę silnika, więc ja już ją otwieram, odpalam. Ważna sprawa też, automatyczny hamulec ręczny. Niektórzy tego nie lubią, ale akurat w Renówkach jakby, no ja nigdy nie miałem problemów. Nie są to jakieś psujące się rzeczy. I już silniczek nam ruszył. Nie jest jeszcze rozgrzany, bo tutaj trochę stałem, tylko go przejechałem kawałeczek. Spróbujemy teraz otworzyć. O. I tak wygląda komora silnika. Popatrzcie sobie. Żadnych wycieków nie ma, nic się tu nie dzieje. Wszystko pięknie jechało tu do Polski.
Uważam, że jest w dobrym stanie. Pasek rozrządu został wymieniony. Zobaczymy tam zaraz w książce serwisowej, bo tu niestety nie widać, zmazało się, który rok i, i przy jakim przebiegu, ale jest adnotacja w książce, więc zaraz będziemy oglądać, kiedy został wymieniony pasek. No w ogóle kompletny rozrząd, no bo tam inaczej w Niemczech się nie wymienia. Proszę bardzo. Lampy. Wszystko pokazuje. Tak pracuje silnik. Też chyba klima była y, nabijana, bo tu jest y, <laughs> chyba oznaczenie, ile było czynnika lane. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, sto procent pewności nie mam, ale pięćset piętnaście chyba tu wchodzi, tak mi się wydaje, może to jest sto, ktoś tam sobie napisał. Y, Klima wspaniale mrozi. Powiem Wam, że wracałem tym samochodem, y, trzydzieści trzy stopnie było w Niemczech, kiedy wracałem nim do Polski, a w środku było naprawdę zimno. Możecie mi wierzyć albo nie, kiedy wysiadłem, to buchało takie gorąco. W środku naprawdę musiałem tą klimę wręcz y, zmniejszyć, ponieważ było mi za zimno. Także klima chodzi tutaj perfekcyjnie. Y, nic nie było zresztą przy klimie robione. Y, pakiet startowy ogarnięty w tym samochodzie. Y, wymieniliśmy chyba tylko olej. O Boże, już nie pamiętam. Tak, chyba tu był tylko olej wymieniony. I to wszystko. Wszystko sprawdzone, nic w zawieszeniu nie ma, żadnych luzów. Klocki, tarcze jeszcze w miarę dobre. Opony są też w niezłym stanie w sumie. Przednie i również tylne. Tylne tu Michelinki o bardzo, bardzo ładnym stanie. Tylne są nawet ładniejsze niż przednie. Więc no nie wiem, jak ktoś tam będzie chciał, to sobie może, może zamienić, ale nie wiem, czy, czy jest sens. No, tak to wygląda, więc teraz chciałbym Wam jeszcze pokazać książki serwisowe i dokumentację, która tu jest. O, czuję klimę, czuję tą klimę. Właśnie, jak tutaj, jak tutaj było, ja już sobie przygotowałem. Przygotowałem, więc T I F niemiecki, czyli przegląd gdzieś tam jest ostatni z osiemnastego roku, więc auto oczywiście, w ogóle auto jeździło do samego końca, było wymeldowane tego samego dnia przed moim przyjazdem, więc do samego końca jeździło. Naprawdę no, fajny sam, stan tego samochodu. Ostatni wpis gdzieś tutaj mamy w dziewiętnastym roku w marcu. W dziewiętnastym roku w marcu i to się pokrywa też z nalepką tu wymiany oleju.
I, o, i, i nawet to się pokrywa tutaj, tak? osiemdziesiąt osiem czterysta sześćdziesiąt siedem. Tu mamy natomiast, o właśnie, to jest ta anotacja, która jest dla nas bardzo istotna. Wymiana y, paska rozrządu w roku dwa tysiące szesnastym, czyli, czyli tak naprawdę i przebieg y, pięćdziesiąt siedem zero sześćdziesiąt, tak? Dobrze widzę? Tak. Także, yy, także, także no, właściciel, który, osoba, która nabędzie ten samochód, sama sobie zdecyduje, kiedy wymienić pasek rozrządu. Ja nie będę namawiał, żeby jeździć na pasku, bo oczywiście to jest, no nie mogę, nie mogę, nie mogę zagwarantować, tak, że, że się nic nie stanie, ale zostawiam tę decyzję nowemu właścicielowi. Natomiast no ja, gdybym miał to auto kupić, powiem wam szczerze, żebym na tym pasku ze trzydzieści tysięcy spokojnie przejechał, no bo tutaj pięćdziesiąt sześć, tu jest dziewięćdziesiąt, czyli te trzydzieści, dwadzieścia tysięcy na pewno jeszcze moim zdaniem na tym pasku można zrobić. No tak to wygląda, słuchajcie, no co tu więcej opowiadać. W bardzo ładnym stanie Scenic uważam, jestem bardzo zadowolony z zakupu tego samochodu i też uważam, że nowy właściciel, który go kupi, żeby go użytkować, też będzie z niego zadowolony. Tak samo jak ja byłem. Zapraszam Was bardzo serdecznie na moją stronę na Facebooku. Tam różne ciekawostki podaję dużo wcześniej niż, niż wystawiam samochody do sprzedaży, także warto się wydaje obserwować tę stronę. No tak to wygląda. Uważam, że z fajnym wyposażeniem, fajny Scenic, dobra, dobra propozycja dla wymagającego klienta, przede wszystkim dobrego stanu technicznego i niedużego przebiegu. Na pewno, na pewno taka osoba, która tego oczekuje, nie zawiedzie się na tym samochodzie. Serdecznie także zapraszam do przyjazdu tutaj do mnie, do Łodzi i oglądania tego samochodu na żywo. No to pozdrawiam wszystkich. Na razie, cześć. Do widzenia.